Elo ziomeczki, jestem K J siedemnaście, witam was w pierwszym odcinku z randomowej gierki z moim przyjacielem Ninja kropka P L. Przywitaj się.
Witam.
No, gramy w tę gierkę, nie mam pojęcia jak się nazywa, ale trudno. Dobra.
<clears throat> Daj tylko gardziołko.
Tak, no to wybieraj postać.
Yy, prawda, ja biorę niebieski. Mój ulubiony kolor.
Czerwony jest najszybszy oczywiście.
No to prawda.
No i startujemy. To, to pierwsze levele będą ogólnie wspólnie nagryw-, będę nagrywał pierwszy level, ten odcinek ogólnie z panem Ninja, a potem ogólnie będę tę serię prowadził sam, chociaż będzie się Ninja pojawiał pewnie w kilku odcinkach. Ale to się zobaczy, dobra.
Co tu chodzi w ogóle? Czekaj.
Gram, walczymy przeciwko sobie.
Kuźwa, czekaj, co ja robię? Halo, nie, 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 kuźwa. A kysz, jak się unika?
Nie, nie ogarnie...
Boże, aha, dobra. No pier... ten, kur... No nie, o patrz.
Nie, nie ogarniamy tej gry niestety.
Nie, dlaczego ty dostajesz, a ja nie? O, <laughs> się, nie, nie, noż. To jest niesprawiedliwe, idź w drugą.
Ja, ja nie ogarniam tej gry, ją po pierwszy raz w życiu widzę.
Nie, nie. A, bo w, w ogóle chciałem tutaj zaaploadować, że e, K J siedemnaście to jest cheater każdej gry.
Panie Ninja.
O, wygrałem. No, to jednak nie cheater.
Kurde, ty też dostałeś damage, dobra. Ta, ta, ta rundę, tę rundę wygrałeś akurat.
Mam magiczną skrzynkę.
Nie wiem, otwórz.
Halo, proszę się otworzyć.
Exit kliknij.
Nope.
Okej. O nie, reklama.
Yy, chamska reklama.
No, jesteśmy po reklamie, która nam wyskoczyła i kontynuujemy grę dalej.
Aha.
Teraz ty klikasz.
Zaj- zarąbiście.
Aha, ja, ja już ogarnąłem.
Trafiłem.
Wiemy o co chodzi.
I trafiłem najmniejszą o- ilość oczek z możliwych, nie?
Zaraz, ale kto jest...
Ale dlaczego?
A, ale to ja chyba jestem czerwonym. A to ty przez przypadek za mnie, a ja za ciebie, okej.
No. No chyba se jaja robisz.
Ale ty, no i tak ty jesteś na prowadzeniu, więc w sumie...
No halo. Nie, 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 nie. No unika. No stój.
Jest, nauczyłem się, nauczyłem się w to grać.
Dlaczego? Aha, dobra. O, no, Bęcki dostaje. Kuj. Dobra, już rozumiem. O kur... Już rozumiem, dobra.
Jest wygrane, jest remis.
Już rozumiem, o co tu chodzi. No.
Znów chamska. No witamy z powrotem po reklamie. Nie, nie chcemy hajsu. Dobra, ty klikasz teraz.
No, dajcie mi jakąś chusteczkę. O. Gra mi to...
O ty.
Gra mi to wynagrodziła.
O jakiś bo...
No, halo.
A nie, a nie, przeskoczyłeś, bo...
Tak się nie robi.
Bo mo mogłeś mieć pieniądze. O kurde, nie ogarniam.
Halo, a tu trzeba...
A to trzeba klikać góra-dół chyba.
A, góra, dół. Czekaj. O Jezus, co?
O, je...
Okej, ogarniamy.
o Jezus.
Okej, przegrałem.
Ja już ogarnąłem, ale ja... Halo? Hajsy z YouTube'a <laughs> lecą.
To są pucharki, nie, oga- nie ogarniam tego. Dobra.
Roll.
Dajcie coś dobrego. Jeden, super. Zanim go dogonię, to minie chyba dużo czasu.
No, troszeczkę tak.
Jak będę leciał na samych jedynkach, to może się uda. O, znowu ta, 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 ta gierka.
Dlaczego? O, patrz. Dobra, już rozumiem. No na... Aha, dobra. No dlaczego? Nie! Zostaw mnie. Panie. No dla... O. No dlaczego? To w ogóle ja chciałem zaaploadować, że pan K J siedemnaście to jest kur...
Spokojnie, panie.
cheater wszystkich dziewięćdziesiąt procent gier i on nie polecam.
Nie w ogóle.
No stój, że ty...
To po prostu, nie, nie wiem, strzelam w ścianę i celuję tam, gdzie ty masz być najpewniej.
A ja, a ja se stoję.
Ja, ja nawet nie wiem, ja nawet nie wiem jak się...
Nie mam pojęcia.
O, znów wygrałem tutaj.
Dlaczego?
Dobra, czyli w tej grze chociaż jestem dobry.
Nie!
Pomimo jednego pójścia do przodu, to akurat wygrałem. Jej.
Hamsk.
Znowu, znowu reklama. Okej, spoko. Na grach.
No, nie, w ogóle na YouTubie.
Mhm.
I tu też.
Dobra, teraz...
O, piąte.
Pięć, ej, no...
A, bo...
Co jest?
Patrz, bonusik będzie. No, nie.
O, masz bossa.
O Jezus Maria, nie.
Nie, nie, nie wiemy co się dzieje, nie ogarniamy.
O Jezus. Aha.
Chyba nie trzeba, trzeba go trafiać?
Tak, trzeba go zabić. On ma tu życie, on... Aha, i się przy okazji trzeba...
A kto pierwszy, kto pierwszy zabije?
Albo ja ciebie jeszcze mogę zabić. A, i to się odbi... O Jezus.
To się odbija i tracimy przez to H P, o kurde.
Jezus, ale dostajesz backflip.
Czy, czyli...
Do...
Czy, czyli to jest problematyczne?
Patrz, jak się to ładnie odbija. Da. Nie. O fa, i to się odbija i ja tracę życie.
O nie za...
O rany.
Tak, to... I umarłem, zostałeś sam.
Ale to trochę... Kur... No, trochę mi to zajmie, chociaż... Ale nie...
Sa- sam się walnął.
Nie! No halo! Czekaj, może trafię.
To to szkło jest chamskie.
Dlaczego? Czekaj, patrz, patrz jak go teraz hitnę. I teraz w dół. I do góry. Klikaj, że do... No, no Jezus!
Trochę to zajmie.
No nie! Jeszcze prędzej... O!
Na, na, nawet pan Ninja sobie z tym nie radzi.
O! Ja jestem ni... ninja, jak, jak oberwę, to i tak nie oberwę, rozumiesz, nie? Kody te sprawy.
No w sumie tutaj jesteśmy ninja, tylko ty jesteś niebieski.
Kur... Czekaj, no, no halo! Tak się nie robi! Patrz. No ja.
Trochę, trochę H P mu zeszło przynajmniej.
A dobra, ogarnąłem mechanikę. Nie wal we mnie. No i... Nie, cofaj się, please, please, nie, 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 nie. Ja już ogarnąłem, tylko weź strzałeczką. No i
No i zginęliśmy.
Bosie jeden!
Boss wygrał. Nikt nie grał bossem.
I co teraz?
Znów reklama, jej.
Na blokach.
Adblock się przydaje. Dobra, te...
Na grach i na YouTubie w ogóle nie masz reklam.
No. Dawać, dawać.
O właśnie.
Jest! W końcu coś większego niż jeden.
Ważne, ważne info dla widzów. E, jeżeli macie dosyć chamskich reklam, wasze życie to piekło. Zainstalujcie adblocka i wasze życie się zmieni. Kuźwa.
Wygrałem. Jej.
Cheater.
Szybko poszło. Wystarczy trzeba tu klikać górę i dół, zależy jak oni skaczą, czy idą do ciebie.
No.
Dobra, kolejne wygrane. Z mojej perspektywy.
Jezus.
Tak, teraz ty. Nie! Se...
Aha.
Aha, czyli dopóki tam będzie z bossem, to będzie walka z bossem.
O Jezus. Kur... No ja, ja co robisz? Przecież ja go nigdy nie po...
Nie pokonamy go chyba nigdy chyba.
Czy ja...
Musimy się oga...
Patrz.
Musimy się skupić i się nawalać.
Nie, ale nie obrywaj ja, tylko ta... Ech. No nie, no...
Staram się mu zadać damage, ale jest ciężko.
Jezus. Człowieku, te, te, te lody... No, no nie we mnie.
Nie wiem, co to jest. Stary, próbuję. To...
Dlaczego? Zaraz ja prędzej ciebie zabiję, a on mnie i taki będzie finał.
Patrz, ile mamy H P.
No i fin, finał będzie taki, że ja ciebie zabiję, no i...
No i zginąłeś. I zostałem tylko ja, K J siedemnaście, który może wygra. Ale on stracił dość dużo H P.
Ale on... on patrz, jak my mu mało tego zadajemy w ogóle.
Tak wiem, ale najlepsze jest to, panie Ninja, że za, za, zadałem mu więcej obrażeń niż te ostatnie i może go pokonam. Ciekawe, co się stanie, jak go pokonam.
Dostanę dwieście pucharków.
O, aż tyle?
Tak.
Dużo. O kurna. Dobra.
No już ogarnąłem technikę, także spokojnie.
To, to czemu jej nie użyłeś teraz?
A bo dopiero teraz ogarnąłem.
Okej, zdechłem. Przy, przynajmniej zeszłem mu do połowy. Chociaż tyle.
A ja jestem w ogóle propsem w tę grę i nie potrzebuję żadnych protipów. Ale jak macie jakieś protipy, to walcie u mnie w komentarzach.
Znów reklama.
No, to ktoś wychodzi.
Dobra, pomijamy reklamę oczywiście, bo akurat jest. Dobra, teraz czerwony, czyli ja.
Gdzie, mnie ciekawi, o co chodzi z tym bonusem tutaj.
Nie wiem, ale wyskoczyłem trzy, więc nie będę na bonusie, kurde.
Dlaczego?
Bylebym nie był na bossie i będzie git.
Clicker power. Jezus! No nie.
Da, jednocześnie zginęliśmy, okej, czyli remis.
A. Okej. Bo ja chciałem podskoczyć.
Dobra, dawaj.
Jezus.
Znów remis, serio.
Co jak?
Jednocześnie zginęliśmy, o nie.
Halo, to, to wymaga...
Znów remis, super.
No.
Dobra, do trzech razy sztuka, może ktoś przegra teraz.
Nie. Ja się nie godzę na... Haj, ja!
Znów remis.
A dobra, już rozumiem.
Dobra, kolejny raz.
Uj. Kliker. No, nareszcie. Jezus.
Te, te krzyki.
Nin ninja sobie dadzą ra...
Ninja atakują na ninja.
Kto wy...
O!
Dlaczego?
Jakie to było smutne.
Zamorduję cię po odcinku, nie? Jeżeli nie wbijecie tu trzech łapek w ciągu dwudziestu czterech godzin, to paka, paka, pana K J siedemnaście spotka wielka krzywda i przestanie nagrywać odcinki.
Ja, ja, ja i tak przestałem nagrywać odcinki na jakiś czas. Znaczy, naj, znaczy najpewniej będą.
I po co to powiedziałeś na odcinku?
Znaczy na, na razie nie będę dzisiaj już wstawiać odcinków. On jest znowu boss.
No już.
O! Ju, już się łapie. O co chodzi? Ej, ale nie napierdzielaj mnie.
No ja... <laughs> Sorry, ale to nie w ciebie.
Tak, wiem, że nie we mnie, ale to to trafia we mnie akurat.
Patrz, patrz jaki props normalnie. Ale nie odbij, no nie we mnie.
Ej no.
No człowieku, my się prędzej sami zabijemy.
Wiem. Na, znaczy nie wiem, czy to się uda.
Dlaczego?
Najgorsze jest to, że jak, te, jak trafiasz samego siebie.
Nie. Jezus, no bo ty mnie zabijasz ciągle, człowieku.
So, sorry, no. Próbuję zabić bossa, ale no...
O!
To, to jest, to jest trudne.
Nie. Tak.
To jest trudne, żeby się sam...
Jezus, no ja się...
O, jest poniżej połowy H P, damy radę.
Dam nam radę. Trzeba tylko stosować moją super strategię tajną i zaraz się nie klika.
Uważaj, by... Uważaj, by nie zginąć.
O, kuźwa. No nie, no. A, bo to w ciebie. Jezus, ty masz mało H P. No nie, nie.
I pan...
Zabij to.
I pan...
Jezus.
Uuu, by, było, było ciężko.
Jezus.
O nie!
To strasznie mało H P mu zadajemy.
Ale patrz, zadaliśmy mu dużo.
O.
Wcześniej zadawaliśmy mu mniej.
We dwóch to jest łatwiej.
Tak, ja sobie sam radzę.
Cicho.
O nie! Ała, myślałem, że się nie odbije.
Aj.
Czy...
No. Ja tak myślałem, że dwadzieścia razy i patrz, jakoś nie żyje.
No i zginąłem.
Elo. Wie...
Ale jesteśmy blisko zabicia tego bossa.
Wiesz, jaka byłaby beka, jakbyś też na bossa trafił?
To wtedy będziemy mieli przypał, bo będziemy musieli go pokonać. I znowu kolejna reklama.
Jezus. E.
No, polecamy tę gierkę od razu.
Właśnie, adblocka sobie zainstalujcie, chyba że chcecie mieć przekichane tak jak my teraz.
No, siedem reklam w, po minucie, po dwóch minutach albo po jednej.
No.
Dobra, te, teraz ja.
A...
Please, byleby nie na bossa, bo nie chce nam się...
Tak, na bossa, będzie śmiesznie. Raz, dwa, trzy.
Byleby nie dwa i będzie git. Do oku, na co to jest?
E, halo.
Nie, nigdy te, nigdy tego nie widziałem.
A, aha.
A, że w sensie skaczemy.
Jezus.
Nie, Jezus.
Aha.
Nie! No kurwa, dlaczego?
Nie mam pojęcia, jakim cudem wygrałem, nic nie zrobiłem.
Za...
Spokojnie, spokojnie, panie ninja, nic się nie stało.
Zamorduję cię kiedyś. Widzowie to słyszą, dzwońcie na policję.
Nie, nie zdradzaj nazwy miejsca, w którym mieszkasz. Okej, znów boss. Spróbujmy go zabić.
Czekaj. To trzeba taktyką. Jak to coś jest na górze. Pa. Trzeba.
Ale ty ciągle mnie trafiasz.
A ty ciągle też mnie... No, ja, ja cię...
Ja, ja trafiam ciągle bossa, stary.
Jezus, ja się sam... O, patrz, nie ma... Aha, dobra. No, dlaczego ja zawsze muszę... No, kur... O. Zdochnij, żeś w końcu. Nie! No, kur... No ja... O, trzeba...
Łopanie.
Strategicznie.
Strategicznie nie dostawaj.
Kur...
Strategicznie nie zadawaj mi damage'a, bo zaraz zdechnę.
No, sorry, ale...
Za- Okej, zdechłem. Ja, ja, ja sobie sam.
Patrz, jak to... Ja to porobię normalnie. Teraz góra.
Ta.
Teraz dół. Teraz góra. Teraz dół.
Ta i teraz dostaję sam w mordę.
Cia! Nie no, come on!
Dwa razy pod rząd.
No.
Trzy.
Jezus! No nie!
Cztery.
Zamknij! O. Patrz, no to trzeba strategicznie.
Strategicznie i teraz się zabiłeś.
Jezus Maria!
Te, te, błagam, jeśli, jeśli mi się wejdzie na tego bossa, to odcinek się zakończy na tym momencie.
Ty już masz trzynaście minut, a ja się morduję przez jakieś dziesięć.
Wow, mordujesz się przez większość czasu nagrywania.
Ja chcę jeszcze raz.
Dobra, da, da, dawaj, please. Aha, nie.
Ja! No wiedziałem. To będą jaja teraz, nie?
Teraz mamy przerąbane w czternastej minucie. Dobra, skupienie klikamy wtedy, kiedy chcemy. Czyli wtedy, kiedy trzeba gościa trafić.
Ale weź nie trafiaj we mnie, dobra?
Staram się.
No kur... No dlaczego? O, patrz, dostał. Żyję! Pa, i teraz... I teraz góra. I teraz ja zdycham i ty też. I teraz ja obrywam. I teraz on oberwał. O, i teraz... Ale nie... Staram się go patyczkować ze wszystkich sił. Ale chyba na mi to coś nie wychodzi. Uważaj na mnie. No i... Za dużo życia ma.
Jakoś byliśmy w stanie go zabić wcześniej.
No prawie, no ale się prawie udało. Ten lód mi działa na nerwy.
To, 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 to jest boss, on, on ma takie coś mieć właśnie.
Kurde.
Jest ciężko ogólnie. I, i zaraz zdechnę.
Bo to jest najgorsze, że to się odbija i...
Lo, widziałeś to? Od...
Tak, odbiło się od lodu.
Nie.
Tak.
To wtedy co dostałeś, to odbiło się chyba od czaszki.
No nie, nie odbiło się od czaszki, odbiło się od lodu.
Dobra, adblock.
Znów reklama.
Ja ci muszę chyba to poważną dyskusję dzisiaj zrobić.
Trzeba będzie zrobić adblocka. Bo, bo inaczej się nie da. Jej, teraz ty. Znów walka z bossem.
Może w końcu... Widzowie, ten materiał chyba będzie miał jakieś trzydzieści minut, my go potniemy na jakieś może piętnaście.
Nie, ja, ja nie będę go ciął, bo się nie opyla dla mnie, nie chcę się męczyć. Materiał właśnie będzie jak coś, moi drodzy widzowie oraz widzowie pana Ninja, taki jaki jest teraz.
Jezus, no...
Nic nie będziemy zmieniać.
Znaczy, no jak... Dlaczego...
Znaczy u niego może będzie zmieniony.
Jak mi się w ogóle będzie chciało to wstawić, nie? No nie obiecuję, że w ogóle ten materiał się pojawi, ale...
U mnie się pojawi na pewno.
Jezus Maria. No nie! No przecież ja się... Dobra, i teraz patrz jak oberwał. I patrz, i teraz, i teraz góra.
Spoko, ja sam się katuję.
Patrz, i teraz... Nie! O, patrz jaka technika normalnie.
I zdechłem.
Ale nie trafiaj w niego.
Przecież ja już umarłem.
Ale ja, ja, ja mówię do tego, o.
Mówię, mówisz do siebie.
Nie, mówię do tej... No, no... Ach.
Spoko, już prawie pół H P. Skupienie.
Nie! Jezus, patrz jak obrywa. Ach.
Dobra.
Kuźwa.
Stosuj może to tak.
Ej, to chyba coraz szybciej idzie.
No denerwuje się i chyba szybciej idzie właśnie.
Nie no, jaja jakieś, chociaż.
Spokojnie, ja o dochodzisz do momentu, w którym tyle samo zadałem mu obrażeń.
Ja.
Może się uda.
Nie! Jezus. Patrz.
Spoko. Jesteś na dwa strzały, pamiętaj o tym. Dwa razy musicie walnąć.
Kuźwa. Dobra.
Je, jest... Chce, chcemy w końcu z tego momentu wyjść.
Patrz no.
No, może się uda.
Kur...
Spokojnie.
Teraz.
Nie.
Nie.
Ostatni strzał. Nie daj się trafić.
Jestem... Trafiłem ciebie.
Ale, ale ja już jestem martwy od dawna.
Ale patrz no ile to headów trzeba trafić, no.
To to jest tylko czaszka. My, my trafiamy samego bossa i...
Nie.
A nie.
Kur... Nie! No nie!
Ja nie mogę, nie.
Weź zamknij to, kurwa. Weź.
To super gierka. Zatrzymaliśmy się na bossie.
Weź, weź, wyłącz. Wstrzymaj nagrywanie. Jezus.
No. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę.
A, aż trzymałem usta, tak no.
Dobra, kontynuujemy nawalanie.
Panie pies, panie mi...
Dobra, dostał już ode mnie obrażenia, cieszę się. Dwa razy.
To jest nienormalne po prostu.
Ej, teraz już znamy jego tę strategię bossa, jesteśmy w stanie go pokonać, patrz.
Ja nie byłem przygotowany na to, że to coraz szybciej idzie. Ja byłem przygotowany na taką samą prędkość i... No i...
Spokojnie, wystarczy, żeby...
Trzeba mu... O!
Ale nie zabij mnie, bo... Bo, bo to będzie smu...
To ty zabijasz mnie i ja siebie.
No właśnie, <laughs> jak się...
Dlaczego ja obrywam? O, patrz. Patrz, zrobimy to. Chyba, że... No i super.
Zaraz zdechnie...
No i zdechłem.
O, pani... A, to pan K J siedemnaście PewDiePie'a ogląda.
Ka- ja oglądam... Znaczy go subskrybuję tylko po to, żeby miał więcej subskrypcji. Proste.
To wiesz, taka jest... No, no ba, no to coraz szybciej idzie, ja na to nie byłem przygotowany.
A myślisz, że ja byłem gotowy na bossa w ogóle w tej grze?
Ja nie, ja byłem przygotowany na taką samą prędkość. Jezus, jakie emocje. Ups. No nie wierzę w to po prostu, nie.
Bo może się uda. A...
A pamiętaj, że jesteś na strzała. To idzie coraz szybciej, to... Nie. Nie!
Nie!
Ja! Miałem dokładnie...
Jesteśmy, zatrzymaliśmy się na tym bossie i nie możemy go przejść, a materiał ma już dwadzieścia minut. Dobra. Mo, widzowie, robimy ostatnią próbę, jak się nie uda, to kończymy ten materiał i nara.
Tak. Jak chociaż mi się uda, to może wtedy będzie.
Znaczy ogólnie filmik będzie ogólnie wstawiony tak pod wieczór, bo nie chce mi się, nie będzie mi się chciało teraz go wstawiać, ponieważ mam mało pamięci i tak dalej i go sobie może zmontuję.
A my... Co do... Co do, co do YouTube'a, to my leniuchy jesteśmy, także wiecie.
Znaczy, ja ogólnie ten... O, dostał dwa razy.
Patrz, bo to trzeba techniką. Nie z... No i oboje dostaliśmy. Kurde. A ty się <laughs> sam zabijesz. Patrz, teraz góra, ale nie zabij mnie, no please.
No, myślisz, że, myślisz, że prób-, nie próbuję?
Człowieku! No gdzie? Postara się mnie nie zabić.
Staram się zadać obrażenia bossu.
Patrz.
Panie bo, pana bossa.
Ja nie... Aha, czyli trzeba...
Dostał z dwóch stron w mordę i się zakończyło.
Nie, no kur...
Jest, zadaliśmy mu coś.
Nie, Jezus!
Teraz by...
Nie, no kur... To jest...
Spokojnie jesteś na kilka strzałów.
A to jest niekontr...
Tak, wiem, to jest niekontrolowane. Uważaj, jesteś na strzała.
No kur... To jest... Nie da się tego... To jest... Tu widzę...
Nie wiem.
To... Pierdziele!
Pytanie, czy jest trudniej, jak się gra po samemu.
Tak.
Fuck.
Bo we dwóch chociaż macie większe szanse, ale...
Nie? Uff.
Patrz, no...
Mo- może się uda.
Patrz, no i on zapierdziela teraz trzy razy szybciej, no i weź go teraz. Ja pier... Jesteś na strzała.
Wiem, muszę się skupić. Chwila skupienia.
I masz go... Masz go na jakieś pięć, cztery heady. Jezus, nie, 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 no, no, to nie, kur...
Fuck. Fuck. Nie.
Yeah, miałem to samo.
Dobra, okej, kończymy materiał. Na razie.